Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W styczniu tego roku, dokładnie 7 stycznia, minęło 5 lat od wskrzeszenia teleturnieju va banque w Polsce. No i stwierdziłem, że warto by było te 5 lat podsumować. Albowiem no, na przestrzeni tych 5 lat sporo się działo. Choćby to, że do tej pory wyemitowano 7 sezonów. Po drugie, bo przez ten program przez 4 lata przewinęło się dwóch prowadzących, czyli dwa razy tyle niż przez cały okres 96-2003, czyli ten pierwszy okres. No a po trzecie, wyemitowano już więcej odcinków niż w tamtym okresie, gdyż do tej pory, od roku 2020, od 7 stycznia 2020, wyemitowano 860 premierowych odcinków teleturnieju va banque. Przy czym początkowo ten teleturniej emitowano od poniedziałku do piątku. Początkowo o 18:30, a tak to miało miejsce tylko do listopada 2020 roku. Od 26 listopada 2020 emisję przeniesiono na 18:20. Jesienią 2022 roku dodano emisję sobotnie i niedzielnie, czyli program był codziennie. Wiosną 2024 roku zlikwidowano emisję w niedzielę i program pozostał tylko od poniedziałku do soboty o 18:10. Jesienią 2024 roku przeniósł się na godzinę 18:15. No i jak już powiedziałem, do tej pory wyemitowano 860 odcinków. Przy czym Przemysław Babiarz poprowadził 745, natomiast Radosław Kotarski, który zastąpił go w kwietniu 2024 roku, poprowadził tych odcinków no już 115, przynajmniej do tej pory, w momencie kiedy to nagrywam, a jest styczeń 2025 roku, to też do tej pory mamy 115 odcinków poprowadzonych przez Radosława Kotarskiego. Ogólnie pierwszy sezon, emitowany od stycznia do kwietnia 2020 roku, miał 76 odcinków, drugi lata 2021 od sierpnia 2020 roku do czerwca 21 191, trzeci od września 21 do kwietnia 22 162, czwarty od września 2022 do listopada 22 i od stycznia do kwietnia 23, łącznie 191. Kolejny, piąty, jesień 2023 od sierpnia do listopada 88 odcinków. Na wiosnę 24 roku od lutego do kwietnia 61. No i ten ostatni sezon z jesieni 2024 roku, trwający od września do 18 grudnia, miał tych odcinków 91.
No i jeśli chodzi o zasady gry, te od początku się nie zmieniły. Mamy dwie rundy. W pierwszej stawki to 100, 200, 300, 400, 500, w drugiej dwa razy tyle takie, czyli 200, 400, 600, 800, 1000. W pierwszej rundzie jest jedna premia, w drugiej rundzie dwie premie. Od września 2021 roku w finale przyznaje się nagrodę 1000 zł za drugie miejsce. Wcześniej tego nie było. Wcześniej tylko zwycięzca otrzymywał swoją nagrodę, tą, którą udało mu się wywalczyć. Ten 1000 zł to jest nagroda pocieszenia za drugie miejsce właśnie. Jak już powiedziałem, od <clears throat> września 2021 roku obowiązuje. Do tej pory mieliśmy również kilka odcinków zakończonych tak zwanymi dogrywkami, gdzie dodatkowe pytanie decydowało o tym, kto wygra cały program, gdyż te finały kończyły się remisem co do złotówki. No i cóż, no i generalnie oprócz tego mieliśmy dwa turnieje mistrzów. Pierwszy to była zima, styczeń 2022 roku. Drugi turniej to był rok 2023, kwiecień. Przy czym w tym pierwszym turnieju mistrzów z 2022 roku wziął udział 18 zwycięzców, którzy wygrali ten teleturniej va banque co najmniej 5 odcinków, ale również byli tacy, którzy wygrali więcej niż 5 odcinków, ponieważ przez pierwsze 2 miesiące do marca 20 roku grano do oporu, aż ktoś nie wygrał 100 tysięcy złotych. Kiedy osiągano ten pułap, wówczas zawodnik kończył swój udział. No a od marca 20 roku obowiązuje limit 5 odcinków. Czyli tutaj mamy tak samo jak w wersji amerykańskiej. Również kiedyś, ponieważ obecnie w wersji amerykańskiej mamy zasadę bij mistrza, ale zanim wprowadzono zasadę bij mistrza w USA, również grano maksymalnie 5 razy. Drugą rzeczą jest to, że również ta dogrywka, którą obecnie stosuje się w finale w przypadku dwóch takich samych wyników, ona również ma swoje korzenie z USA, no ale w Stanach Zjednoczonych została wprowadzona w roku 2014 ta zasada. Wcześniej czegoś takiego nie było. No i cóż. A jeśli chodzi o drugi turniej mistrzów z roku 23 z kwietnia, tutaj również mamy 18 zawodników, którzy wygrali 5 odcinków teleturnieju va banque. W tamtym okresie od zimy 2022 do wiosny 23.
No i należy powiedzieć, że pierwszy turniej mistrzów w tej wersji wygrał Piotr Łoboda, wcześniej laureat 100 tysięcy złotych, no a drugi teleturniejowy wyjadacz, również uczestnik pierwszego historycznego odcinka teleturnieju va banque z roku 96, czyli Marek Krukowski. Tak to wyglądało na przestrzeni tych dwóch turniejów mistrzów. No i ten turniej mistrzów zakończył wiosenny sezon w 2023 roku. No i generalnie to tyle. No, aha, jeszcze jedna rzecz. Wraz ze zmianą gospodarza zmienił się logotyp tego teleturnieju, zmieniły się grafiki, ogólnie czołówka się zmieniła, <laughs> mieliśmy już dwie czołówki. W całej epoce Kazimierza Kaczora była tylko jedna czołówka, tu już mieliśmy dwie, no, wraz ze zmianą gospodarza. To i też studio się trochę zmieniło. Kiedyś studio w pierwszej rundzie, w czasach Przemysława Babiarza, miało kolor niebieski, w drugiej zmieniało się to na żółty, a teraz jest niebieski i fioletowy. Tak więc można powiedzieć, że studio pociemniało albo zmieniło się na taką metaliczną barwę. Również wokół tego teleturnieju wybuchła pewna afera, gdyż początkowo nagrania realizowano w studiach Astro, firmy Astro, która realizowała ten teleturniej w swojej pierwszej odsłonie w latach 96-2003. No i właśnie później TVP się wycofała ze współpracy z Astro. Na Astro zainwestowało w studio 7 milionów złotych i właśnie wybuchła afera o ten zwrot tej kasy. Nie wiem, jak się skończyła, nie wiem, jak to się dalej potoczyło, tylko wiem, że Astro chciało iść z tym do sądu. Czy poszło? Nie mam zielonego pojęcia. No i cóż, co jeszcze należy powiedzieć o tych 5 latach? No cóż, no choćby to, że 1 z 10 stracił miano jedynego teleturnieju, ostatniego teleturnieju wiedzowego wraz ze wskrzeszeniem va banque. Osobiście chyba mam wrażenie, że va banque nawet czasami oglądalnościowo przewyższał 1 z 10. Zwłaszcza w tych pierwszych sezonach. No i jeszcze taka inna ciekawostka, że autorem tej najnowszej scenografii, tej używanej od 5 lat, jest Michał Białosz, czyli ten sam scenograf, który zaprojektował scenografię choćby do Familiady w 2005 roku. No i to tyle na razie. No nic, to chyba wszystko. Co chciałem, to powiedziałem. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!